Witam w moim nowym filmie. No i minęło prawie miesiąc od mojego ostatniego nagrania. Nie było mnie. Tak wygląda akwarium 240 litrów po mojej nieobecności około miesiąca. To, co wsadziłem tutaj, takie roślinki, to jej nie ma, ale one po prostu pływały, nie ukorzeniły się. Mam tutaj takiego szkodnika, który cały czas żwir przewraca. Jego nie widać, bo jest to ostronos, taki z tych wężykowatych, taki dosyć, no już pewnie ma około, nie wiem, 30 cm może, 25, ale on cały czas jest pod żwirem, jego nie widać, nie da się złapać, nieraz tylko wystawi swój ryjek, ale go nie widać. No i to akwarium tak wygląda, całkiem nieźle. Rośliny sobie tak rosną, można powiedzieć, nie za specjalnie, ale zobaczcie, co tutaj z tym rogatkiem u góry się dzieje. Mnóstwo tego rogatka, ja tyle wyrzuciłem i tu jest, zobaczcie, ile tego rogatka jest. To są normalnie wiadra tutaj do wyrzucenia. Całe takie ilości wielkie tu są tego rogatka. Wszędzie, nie wiem jak to widać, ale zobaczcie od dołu. To zasłania też światło. Wszędzie ten rogatek jest tam. O, tak wygląda. No i oczywiście molinezje są w nadmiarze. Chyba jedyne ryby, które najbardziej się mnożą, najbardziej są wytrzymałe. Tak to wygląda. Tak wygląda kostka z krewetkami i z małymi gupikami. Widać te małe tam pływają. No tu widać, że wszystko jest w porządku. Oprócz tego, że szyby troszkę są zielone, bo to jeszcze nic nie czyszczone. Mają taki nalot, ale tutaj jest blisko okna. I tak to wygląda. Krewetki widzę żyją, też są. Jest ich sporo.
A tak wyglądają moje low-techi. Bez filtra, bez napowietrzania. Widzicie, tak nic nie ma tu, tylko woda. To jest te ostatnio założone, a te wcześniej założone też jest mocno szyba zagloniona, jeszcze nie czyszczona, przed podmianką wody. I tutaj sobie też rośnie wszystko. Ja to muszę zaświecić latarką, bo to światło nie sięga. O, tak to wygląda. Mocno zarośnięte i tutaj tak samo nie ma filtra, nie ma napowietrzania, nie ma światła. Oprócz tego, że one wszystkie stoją na oknie, ale żaluzja jest zasłonięta. O, i tak, i rośliny widać tutaj sobie rosną. Powsadzałem te wszystkie rośliny, które tam powypadały. O, zobaczcie. No zobaczymy, jak to dalej będzie się rozwijać. Jeszcze raz kostka. Tu u góry też wrzuciłem rośliny, które złapałem z tamtego akwarium dużego, bo ponieważ tutaj troszkę zrobię przemieszczenie po czyszczeniu. O. I jeszcze te duże 240. Tak to wygląda w całości. Pozdrawiam wszystkich, zapraszam do następnych filmów. Postaram się zrobić po czyszczeniu, po podmiance, małej podmiance wody, wyczyszczeniu tych roślin i przetarciu szyb. Pozdrawiam.